Dzień dobry, a zasadniczo to już dobry wieczór, ponieważ już u mnie jest późna pora. Pewnie było nudno albo dla niektórych bardzo ciekawie, z tego względu, że skończyliśmy omawiać rozprucie zwrotnicy, a w zasadniczo stany rozprucia zwrotnic, w zależności czy to były urządzenia mechaniczne, przekaźnikowe, komputerowe, czy również na końcu te rzadko już spotykane suwakowe. Ok, więc aby tutaj ponownie przypomnieć sobie dokumentację oraz różnego typu odpisy, proponuję zrobić sobie takiego typu zadanie, a mianowicie na Helu pełnimy dyżur w godzinach 18-22 jako IS Edermakowski. Przyległe szlaki RAJ oraz GAJ wyposażone są w jednoodstępową, dwukierunkową blokadę liniową typu C. Twój posterunek wyposażony jest w urządzenia przekaźnikowe z pulpitem kostkowym oraz w system kontroli niezajętości torów i rozjazdów w postaci odcinków izolowanych. Na posterunku RAJ pracuje IS Eder Kornecka. Teraz uwaga, po przejeździe pociągu 154 023 nastąpiła utrata kontroli położenia zwrotnicy przy jednoczesnej zajętości obwodu zwrotnicowego rozjazdu numer 11. Na gruncie nie stwierdziłeś przeszkód do jazdy. Po użyciu KRA nastąpiła kontrola położenia zwrotnicy kierująca na tor numer 1. Dla pociągu 1402 podyktuj rozkaz pisemny 13 na 9 o ograniczeniu prędkości do 40 km na godzinę. Maszynista Radecki. Automatyk i toromistrz odpisali usunięcie usterki o godzinie 19:30. Ich zapisy pomiń. Ok, czyli mamy typową mijankę. Mijanka to jest, szanowni państwo, to jest pewna stacja, której układ umożliwia wyłącznie tylko krzyżowanie się pociągów. Tam nie ma możliwości takiej, aby pociąg kończył biegu. Z tego względu, że jak pociąg akurat na tej stacji by kończył bieg na torze numer 2, to zasadniczo ta mijanka Hel stałaby się posterunkiem odstępowym, tak to by można ująć, z tego względu, że już gdzie indziej na innym torze nie ma możliwości krzyżowania, z tego względu, że układ torów nam by tutaj w tym przypadku nie pozwolił. W moim terenie tutaj znam typowo dwie stacje, które są typowymi mijankami, właśnie o takim charakterze układu torowego.
Ok, to tak w ramach przypomnienia. A teraz co tutaj mamy do czynienia? Oczywiście mamy tutaj urządzenia przekaźnikowe. Wiemy, co się wydarzyło od razu na dzień dobry. Będzie to z pierwszym pociągiem. Co tu jeszcze mamy? Cztery pociągi do wypełnienia: dziennik ruchu R146, pierwszą część E1758 oraz rozkaz pisemny R307. Tradycyjnie przeczytać sobie z 2-3 razy, co tam się wydarzyło. Ogólnie mówię, rzadka sytuacja, jeśli chodzi o tą utratę kontroli położenia zwrotnicy przy jednoczesnej zajętości obwodu zwrotnicowego. W życiu bodajże raz miałem taki przypadek, ale na co dzień na szczęście nie zdarzyło się takiego typu usterek. No to co, tradycyjnie przyjmujemy dyżur. Ja już tutaj to zrobiłem, tam dnia 6.11.2022, godzina 18:00. Dyżur przyjąłem i tutaj IS Dermakowski. Jeżeli już to zrobiliśmy, w innych dokumentacjach dyżuru nie przyjmujemy i proponuję sobie pierwszy pociąg normalnie przyjąć ze stacji Raj, ale oczywiście stacja Raj pierw taki pociąg będzie do nas tutaj wyprawiała, ale zanim wyprawi, oczywiście droga wolna, ponieważ mamy linię jednotorową 154 023, tor stacyjny pierwszy, no i oczywiście tam była godzina odjazdu 18:02. Przyjmijmy, że droga wolna była 18:01, tak żeby nie komplikować sobie sytuacji. 18:02 odjechał. Pociąg jest na szlaku i patrzymy, że tutaj chodzi o rozjazd numer 11. Rozjazd numer 11 jest na wyjeździe do stacji Gaj, więc pociąg nam normalnie sobie wiedzie o godzinie 18:17. Na razie nic się tam nie dzieje. Proponuję go przerzucić na drugą stronę. Skoro ma odjechać o godzinie 18:17, to proponuję drogę wolną o godzinie 18:14. No i odjechał o godzinie 18:17. Przypominam, odjechał on na sygnał zezwalający po dobrze ułożonej drodze przebiegu, ponieważ gdy mamy źle ułożoną drogę przebiegu, to nie podamy sygnału zezwalającego. Więc to nie jest tak, że jak sygnał zezwalający można wyświetlić w każdym przypadku. Otóż nie, urządzenia SRK są tak skonstruowane, że w przypadku braku odpowiedniej drogi przebiegu, czyli ułożenia zwrotnic, wykolejnic bądź rygli, również przejazd kolejowo-drogowy niekiedy wchodzi w tą zależność, to po prostu nie podamy sygnału zezwalającego. Tak to, szanowni Państwo, jest. Ok, no teraz przejechał i właśnie nastąpiło właśnie stan rozprucia. Przypominam, to nie jest rozprucie zwrotnicy, to jest stan rozprucia, ponieważ stan rozprucia wyróżniamy właśnie w przypadku rozprucia zwrotnicy, w przypadku jazdy po źle ułożonej drodze przebiegu, a także właśnie ta utrata kontroli położenia zwrotnicy przy jednoczesnej zajętości obwodu zwrotnicowego, czyli gdy dobrze wszystko jest, ale tak jak powiedziałem Wam w teorii, tam drążki kontrolne musiały zostać poruszone i przez to nastąpiło chwilowa utrata kontroli, a że pociąg jednocześnie przez ten rozjazd, ten cały obwód zwrotnicowy przejeżdżał, to nastąpiła zajętość i w tym przypadku mamy, tak jak nazwa wskazuje, utrata kontroli położenia i mamy jednocześnie tą zajętość obwodu zwrotnicowego. Procedura jest taka, przypominam, że oczywiście musimy iść w teren i sprawdzamy stan iglic, stan drążków, ogólnie dokonujemy oględzin całej zwrotnicy, również całego rozjazdu, tak to można ująć, ale bardziej skupiamy się tutaj na zwrotnicy. Druga sprawa, jeżeli nie ma żadnych przeszkód do jazdy, wracamy na nastawnię i używamy takiego przycisku jak KR. KR służy właśnie do likwidowania stanu sygnalizacji rozprucia, ponieważ na niektórych urządzeniach może być sytuacja, że dzwoni dzwonek, ale również stan rozprucia w tym przypadku będzie ukazywał się, że szczelinki na pulpicie będą po prostu migały na czerwono. I mówię, w niektórych urządzeniach zadzwoni dzwonek. Nas to denerwuje, więc KR-em likwidujemy stan sygnalizacji rozprucia zwrotnicy. I po użyciu tego KR-a zwrotnica może różne pozycje przybrać. Może sytuacja być, że będzie brak kontroli, będzie wykazywanie zajętości, albo może być wszystko w porządku. Bez względu na te trzy stany, pamiętajcie, zawsze trzeba zabezpieczyć zwrotnicę za pomocą zamka trzpieniowego i wprowadzić ograniczenie prędkości dla jazd pociągowych do 40 km na godzinę. Oczywiście dla manewrów nie trzeba, ponieważ więcej niż 40 na godzinę manewrem nie pojedziemy. Ok, i gdy to się wszystko stało, to ja proponuję teraz wnieść odpis i po kolei powiemy sobie, co dalej z tym należy zrobić. Proponuję odpis tam gdzieś 18:25. Z tego względu, że zanim poszliśmy, sprawdziliśmy, tak? Wszystko zależy od tego, gdzie ta nastawnia się znajduje, gdzie ten rozjazd się znajduje, ogólnie warunki lokalne. No to oczywiście bierzemy do tego książkę E1758, wpisujemy sobie na spokojnie datę.
Weźmy tam godzinkę 18:25 i po prostu piszemy to, co zrobiliśmy, czyli najpierw co się stało. Czyli po przejeździe pociągu proponuję tak zacząć. Oczywiście pamiętajcie jedno, bo na to zwracam uwagę też swoim uczniom, że nie musi być słowo w słowo, nie ma na to reguły, to nie jest telefonogram. Odpisy w E1758 to nie są telefonogramy. Tutaj swoimi słowami opisujemy, ale oczywiście musimy zawrzeć najważniejsze informacje, czyli co się stało, co zrobiono, kogo powiadomiono. Czyli na przykład po przejeździe pociągu, czyli przepiszmy to, co jest tutaj, tak? Po przejeździe pociągu 154 023, po przejeździe pociągu 154 023 nastąpił brak kontroli, albo bardziej utrata kontroli, tak to lepiej ująć. Utrata kontroli położenia zwrotnicy numer 11 przy jednoczesnej zajętości obwodu zwrotnicowego. I teraz poszliśmy sprawdzić to, tak, i na gruncie oczywiście nie stwierdzono żadnej przeszkody jazdy i to też uwzględnimy. Czyli nie stwierdzono na gruncie, o tak ładnie ująć, o, nie stwierdzono żadnej przeszkody jazdy. Właśnie zmieścię to tam dalej. Przeszkód do jazdy. Teraz uwzględnimy zerwanie tego KR-a. Zerwano plombę z KR11 celem likwidacji stanu sygnalizacji rozprucia. Po użyciu KR-a po zajęciu KR-a zwrotnica wykazuje kontrolę położenia. Można napisać oczywiście w jakim kierunku, tak, ale najważniejsze dla nas jest, że wykazuje kontrolę, nie ma braku, nie ma utraty kontroli, a także nie ma wykazywania zajętości. To jest bardzo ważne. Mało tego, oczywiście jeszcze musimy uwzględnić założenie zamka trzpieniowego, czyli zwrotnicę zabezpieczono Zabezpieczono za pomocą zamka trzpieniowego. I to bym napisał, że w jakim położeniu, a sprawdzimy, w jakim położeniu tutaj to zrobiliśmy. To teraz patrzymy. Zwrotnica kierująca na tor pierwszy, czyli podejrzewam tutaj, proszę zobaczyć, jest w plusie. Tak to pokazuje stan zasadniczy, więc w tym przypadku zwrotnicę zabezpieczono za pomocą zamka trzpieniowego w położeniu plus oraz wprowadzono ograniczenie prędkości dla jazd pociągowych. Wiem, że to jest dość obszerny odpis, ale pamiętam tutaj chwilę przerwę. Taką właśnie miałem usterkę na swoim egzaminie kwalifikacyjnym. Kontroler właśnie od spraw automatyki właśnie zadał mi taką usterkę. Musiałem po kolei powiedzieć, co należy zrobić, jak odpisać. Także pamiętam, dość długi to był odpis. Aż 3-4 razy sprawdzałem, czy wszystko dokładnie uwzględniłem, żeby później nie było tutaj żadnego dopisywania. Oraz wprowadzono. Także ktoś pewnie myśli, to chyba z pamięci, Michał, robisz takie rzeczy. No nie, właśnie nie, bo tylko raz miałem taką sytuację, w zasadzie dwa. Raz na egzaminie, na sucho, no i raz w rzeczywistości. Prędkości do 40 km na godzinę dla jazd pociągowych i o powyższym, a oczywiście automatyka, toromistrza, dyspozytora zakładowego oraz dyspozytora liniowego. Oczywiście w prawym dolnym rogu się podpisujemy i po to wszystko podkreślamy. Wiem, troszeczkę, a zrobię miejsce dla automatyka i toromistrza, bo oni tutaj muszą się podpisać. Oczywiście pamiętać jeszcze, że taki odpis należy dać w D831. Tylko pamiętajcie o tym, że tej dokumentacji jeszcze nie robię, z tego względu, że jeszcze jej nie zaczęliśmy. Także na razie odpis daję tylko do tutaj E1758. Także myślę, że prawie wszystko tutaj zrobiliśmy. I pamiętać, że pomimo założonego zamka trzpieniowego i mamy tą kontrolę położenia zwrotnicy, to i tak trzeba wprowadzić 40. I teraz ktoś pomyśli, no to po co dyktować rozkaz? O właśnie, taka ciekawostka. Ktoś powie, po co dyktować rozkaz, skoro możemy jechać na zastępczy i z automatu będzie 40.
Ale uwaga, przypominam, że sygnał zastępczy podajemy w przypadku braku możliwości wyświetlenia sygnału zezwalającego. A tutaj nie widzę przeszkód, aby wyświetlić sygnał zezwalający. Więc pierw wybieramy taką opcję, która daje nam większe bezpieczeństwo. Także jedziemy na sygnał zezwalający, a także musimy jeszcze podyktować rozkaz, bo gdyby owszem, było to wyjazd z boku, czyli z tego toru drugiego, albo nie wiem, jazda na zastępczy, to owszem, nie trzeba dyktować rozkazu pisemnego, ale w tym przypadku jak najbardziej będzie trzeba. Pewnie zastanawiacie się, co wpisać, ja też, ale spokojnie sobie z tym poradzimy. Ok, czyli dość odpisów, sobie pociąg tam tutaj pojechał, dojechał o godzinie 18:31. No i teraz drugi pociąg i teraz uwaga, o te 14:02, on teraz jedzie ze stacji Gaj, też pojedynce. Teraz tak, szybka piłka, 19:05 miał zamiar odjechać, więc 19:01 droga wolna, 19:05. Teraz w tym momencie pociąg jest na szlaku i teraz uwaga, z racji, że widzimy, że ten rozjazd jest już na wjeździe, to oczywiście zatrzymamy sobie pociąg 14:02 przed tym semaforem H, bo to jest semafor wjazdowy ze stacji Gaj. No dobra, okej. Pociąg jest na szlaku i teraz pewnie zastanawiacie się, jak będzie wyglądał ten rozkaz pisemny. No owszem, ja też jeszcze jestem bardzo, bardzo ciekawy tego, jak ten rozkaz będzie wyglądał. Myślę, że sobie spokojnie z tym poradzimy. Zwrócę uwagę, co tutaj należy wpisać, a także powiem Wam różnego typu niuanse właśnie na temat tego rozkazu. Także co, jedziemy. I teraz uwaga, zanim rozkaz, zapoznamy się tutaj, że on ma być 13 na 9, prędkość 40 i teraz uwaga, to proponuję, jedziemy. Mamy już po część wypisane, ponieważ nie będę zabierał waszego czasu. I to zobaczcie, co tu jest na dole. Zmniejszyć prędkość jazdy i zachować ostrożność na szlaku, na posterunku. Oczywiście to będzie na posterunku Hel. I teraz uwaga, co z kilometrami? Teraz taka zagadka. Można oczywiście napisać kilometry i pewnie główkujecie się, skąd wziąć te kilometry. Słuchajcie, z planu schematycznego można wziąć jak najbardziej, albo z regulaminu technicznego. Ale powiem Wam tak, ja się w to nie bawię. Ja sobie to zakreskuję i teraz pewnie myślicie, co ten Michał robi. Spokojnie, wszystko pod kontrolą. Prędkość damy 40 na godzinę.
Teraz z powodu, no właśnie, i tu jest kolejna zagwozdka. Ponieważ tak, owszem, możemy maszyniście napisać utrata kontroli położenia zwrotnicy przy wykazującym zajętość obwodzie zwrotnicowym. Można, ale zobaczcie, jakbyśmy się tu rozpisali. Maszynisty za bardzo to nie interesuje. Jakbyśmy mu napisali z powodu zabezpieczenia zwrotnicy za pomocą zamka trzpieniowego, też myślę, żeby przeszło, ale nadal mam jeszcze lepszą opcję. Taką bardziej ogólną, ponieważ maszyniści dokładnie nie chcą wiedzieć, co tam się wydarzyło. Oni po prostu chcą mieć prędkość, w jakich kilometrach, gdzie mają jechać, a powód ma być ogólnikowy, więc ja po prostu sobie zrobię usterka zwrotnicy albo rozjazdu, tak? Albo ogólnie rozjazdu brzmi ogólnikowo, jak najbardziej. Tu nikt o to, proszę wierzyć, się nie będzie czepiał. Ale uwaga, pamiętacie, że zakreskowałem kilometry, więc teraz wypadałoby powiedzieć, gdzie ta 40 ma być. To po prostu w innych napiszę, że prędkość dotyczy wjazdu pociągu. Na całej długości, tak to można podkreślić, o, żeby to było jeszcze bardziej szczegółowo. Na całej długości. I prosta piłka, szanowni Państwo, więcej nic nie trzeba. Czyli owszem, maszynista nie ma kilometrów, ale wie, że ta prędkość dotyczy wjazdu pociągu na całej długości, czyli od semafora wjazdowego do semafora wjazdowego. Ja wiem, że może tak trochę powinien kilometry dać, tak, ale zobaczcie, no ile może będzie z opóźnienia? 10 sekund, 20, tak? Spokojnie, to się nadrobi, tak? A nie będziemy kombinować z jakimiś kilometrami, więc jak najbardziej od semafora wjazdowego do wyjazdowego, tak mu dałem, pamiętam, nikt się o to nie czepiał, ale oczywiście można dać tu kilometry, nie ma najmniejszego problemu. Dobrze, szanowni Państwo, to teraz jedziemy dalej. Jak już dostał rozkaz, to jeszcze tutaj stacja Hel, posterunek HE, godzinka, no to słuchajcie, najlepiej przed wjazdem. Ma wjechać o 19:11, czyli najlepiej 19:10. Dyżurny ruchu Makowski. Jeszcze spojrz, bo tak zapomniałem tutaj Makowski dokładnie z polecenia radiotelefon, bo jest dyktowany, tak się u nas przyjęło. I maszynista Radecki. Ok, tak wygląda rozkaz kompletny. Oczywiście to jest przykład, proszę mi tutaj pamiętać o tym. Tak, kierownika tu skreślimy sobie.
Skoro dostał rozkaz, uwzględnimy oczywiście, że to jest tutaj podany rozkaz R307, taki ma skrót 13 na 7, 13 na 9, przepraszam. Skoro dostał rozkaz, może wjechać, pomimo że wyświetlimy mu sygnał zezwalający. I ten sygnał zezwalający będzie dla jazdy z największą dozwoloną prędkością, ponieważ wjeżdża na prosto, to rozkazem zmniejszamy mu tą prędkość, że ma jednak jechać 40 na godzinę. Owszem, ktoś może pomyśleć, Michał, weź go na bok po dwójce, nie będziesz dyktował rozkazu. No ale pamiętać o tym, że nawet jak przełożę zwrotnicę, to i tak będę musiał ją zabezpieczyć zamkiem trzpieniowym. No, a później latania, skakania, jakby to było blisko, nie ma problemu. Jakby ten ruch pociągów też był taki, jaki jest, też ok. No ale jak to często jest ruch pociągów, no to już tutaj w to się tutaj nie bawimy. Oczywiście są sytuacje w przypadku mijanki, że będzie trzeba przełożyć tą zwrotnicę, jak najbardziej, bo po to jest mijanka, tak? No ale wiadomo, patrzymy na rozkład jazdy i sprawdzamy, jak tutaj tu jest. Ok, dobra, teraz tak, pociąg chciałby wyjechać. Droga wolna, proponuję tam 19:09, 19:12 odjechał, 19:20 przyjechał. Tak to, uwaga, szanowni Państwo, wygląda. Jeszcze podgląda 17, fajnie, pięknie. No i czytamy, szanowni Państwo, że tutaj o 19:30 zarówno automatyk i toromistrz odpisali usunięcie usterki. Powoduje to, że możemy odwołać obostrzenia, możemy jak najbardziej zdjąć zamek trzpieniowy. Oczywiście tam będzie wnoszony odpis, że tutaj odwołać o ograniczenie prędkości. Również będzie uwzględniony, aby zdjąć zamek, chociaż toromistrz i automatyk, jak oni tam poszli robić, to jak najbardziej nam ten zamek trzpieniowy oni go usunęli, więc tylko uwzględnimy, że odwołaliśmy ograniczenie prędkości, więc o tej 19:30 jak najbardziej możemy to zrobić. Więc teraz uwaga, bierzemy E17, ta sama godzina, w sensie, przepraszam, ta sama data. Już trochę musimy trochę wybaczyć. Dzisiaj się dużo o kolei nagadałem i tutaj ze szkoleńcami tutaj w PLC i w szkole także kolei codziennie mam potąd. Już nie będę pokazywał palcami. 19:31 ja sobie zrobię i odwołano, tylko krótka piłka, odwołano ograniczenie prędkości do 40 km na godzinę. Po rozjeździe numer 11. Oczywiście możemy uwzględnić, że o powyższym poinformowano. Oj, za dużo, muszę trochę skreślić. Poinformowano.
Dyspozytora liniowego oraz teraz pewnie ktoś się zastanawia, czemu ja w ogóle powiadomiłem dyspozytora liniowego, chociaż w teorii o tym nie mówiłem. Szanowni Państwo, jakieś opóźnienia mogą być, tak? Dyktowanie rozkazu, ta 40, więc oby później nie dzwonił do nas, a czemu tam minutę dostał albo dwie opóźnienia. A jak mu powiemy prędzej, on już będzie wiedział, na co to pisać. Także mówię, ale uwierzcie mi, wszystko zależy od sytuacji na danym terenie, jak się to przyjęło. Tak samo ktoś może zarzucić, a czemu o 19 czy tam o tej 18 powiadamiasz automatyka. Ja wiem, nie zwracać, no mówię, wszystko zależy od, mówię, od schematu organizacji danego zakładu, jak to się przyjęło, chociaż o tej godzinie powinniśmy poinformować tylko dyspozytora zakładowego i liniowego, a on wtedy wzywa albo awaryjną, albo, ale mówię, w zależności od terenu, także ja po prostu nie będę zwracał uwagi na te tam kogo powiadomiliśmy, tylko żeby ta hierarchia odpisu była najważniejsza, a to kogo powiadomimy, to zależy o której godzinie i jak tutaj się przyjęło w danym sekcji, w danym zakładzie. Ok, jedziemy dalej. To teraz tak, te dwa pociągi, tu fajerwerków nie ma, więc sobie jak najbardziej tu zrobimy. 55901, tylko poćwiczymy sobie tu odpisy jak najbardziej. Tor pierwszy. Szybka piłka. O 20 ma zamiar wyjechać, więc tak 19:55 może być droga wolna. 20:00 odjechał. 29 przyjechał. Teraz tak 20, tam weźmy sobie 07, droga wolna. 20:10 odjechał. I 20:18 przyjechał. I ostatni pociąg już tak na szybko. To już z marszu powinno lecieć 3 piątki 0,34. Zgodnie z rozkładem jazdy na dwójkę. 21:22 ma odjechać, więc weźmy sobie tam 21:20 droga wolna. Przyjechał 21:36. No ja tu coś zrobiłem, sekundkę czekajcie. Ponieważ tu mi się jakaś data zrobiła. Za chwileczkę naprawimy. 3 piątki, albo zrobię tak, o cyk.
O, jak pięknie. I teraz tak, 21, tam weźmy 33, droga wolna. 21:36 odjechał. I muszę spojrzeć, o której przyjechał. 21:49. Pamiętać proszę na egzaminach, na te ostatnie pociągi, aby one po prostu sprawdzić, czy przypadkiem nie przyjechał po skończeniu naszego dyżuru, ale widzimy, że nie, bo o 22 przekazujemy dyżur, a o 21:49 ten pociąg ostatni tutaj dojechał. Także tyle, jeśli chodzi o takie krótkie zadanie, raczej no niby krótkie, ale dość obszerne, jedna usterka, a widzicie, ile tutaj odpisów, ile procedur. Także oby Wam się nigdy w życiu takie coś nie trafiło. Oczywiście jeszcze musimy przekazać dyżur, tak, szlaki wolne. Szlak wolny, szlak wolny, jak najbardziej tu też. I oczywiście przekazujemy dyżur, czy dnia 6.11, 2000 godzina. Dyżur i tu przekazałem. I SDR Makowski. Ok, jeszcze zobaczcie sobie rozkazik pisemny. Oczywiście przykładowy. I oczywiście E17 odpis. Oczywiście też przykładowy. Także dziękuję serdecznie i tyle, jeśli chodzi o to zadanie. Za chwileczkę po tym zadaniu przejdziemy sobie do kolejnej usterki, a może będzie jakaś ciekawostka tutaj z naszą piękną polską koleją. Także dziękuję serdecznie i do usłyszenia.